A jednak wyżej. Myślałem, że tu na dole. I coś mi się pomyliło. Ale tak jest. Oczywiście tutaj. Chciałem zaparkować na ulicy, ale facet mnie przegonił. Kazał mi jechać na free parking. Okazuje się, że ten parking jest darmowy. Też za cholerę nie wiem, jak zrobić, żeby ten rower poszedł do góry. Nie mam bladego pojęcia, <laughs> jak to obsługiwać. Jedziemy na kawę do Dutour. Tylko nie pamiętam, jak tam się szło. Gdzieś na dół się zjeżdżało, tylko... O, tu są schody. A i tu też. Gdzieś to był Dutour, ale... Sumimasen, Dutour Coffee. Dutour. Dutour. Outside? On the first floor? Okej, do arigato. Idziemy do Dutour, taka sieciowa kawiarnia.
お待たせいたしました。Tポイントカードはお持ちです。シートです。ありがとうございます。ありがとうございます。ごゆっくりどうぞ。
Latte coffee onegaishimasu.
いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。
Latte. Hot.
ホット、はい、かしこまりました。Tポイントカードお持ちですか？あ、はい、失礼いたしました。1000円。お願いします。50円とこちらです。これは300円お金かかるカードなんです。お金を入れるか。カフェラテですね。お待たせいたしました。